Będzie nie taka zwykła akademia, dlatego że Karolina jest dzisiaj numer jeden na świecie i czyli te szkolenia, które były prowadzone, jak była mała, dzisiaj troszkę większa, wyższa ode mnie, yy, sprawdziły się.
Ja wiem jako sportowiec, że, że to jest ciężki sport tenis, ale jako niepełnosprawny mi to jest jeszcze ciężej dostać się do szczytu i uprawiać sport na takim wysokim poziomie.
Pytanie brzmi, gdzie grają tenisiści? Jak nazywa się ich arena? Czy to jest kort, drodzy Państwo? Tak. To ile osób? Czy jedna, czy dwie? Brawo!
Pływanie, piłkę ręczną, piłkę nożną. No po prostu byłam, no tenis to był ten sport, gdzie najlepiej grałam, więc wybrałam tenis. Myślę, że dobrze.
Ma Mama chciałaby pewnie, żebyś wybrała siatkówkę. Tata piłkę nożną kobiet, ale do trzech razy sztuka. Ten wybór jest jak najbardziej odpowiedni.
No, tak mi się wydaje, jestem numer jeden, więc e, chyba, chyba dobrze wybrałam. E, zrobiłam sobie piosenkę, albo no, nagrałam e, singiel, który będzie, który wyjdzie za, za miesiąc, mam nadzieję, i to jest na charytatywną, e, no, że dla niepełnosprawnych e, sportowców, na, właśnie, na paraolimpiadę, więc mam nadzieję, że, że dużo osób kupi tę piosenkę i że, że dużo pieniędzy y, właśnie na, na paraolimpiadę, na, dla, dla ludzi z niepełnosprawnych.
Szczytny cel. A
Myślę, tak jak każda dziewczyna chce dobrze wyglądać i na korcie, i poza kortem, więc no, mam stroje projektowane przez Adidas i Stella McCartney, ale pomagam w tym projektowaniu, więc cztery pięć razy do roku się spotykam z Stella McCartney i no i, i projektujemy te, te stroje, w których gram. Miałam dwanaście lat i grałam z Venus Williams, to, to też było dla mnie bardzo duże, więc mam nadzieję, że, że no, pomogę dzieciakom, żeby trochę się tam ostrzej trenowali.